Stan wojenny na obszarze całego kraju.
Ja wnoszę to za, za zdrowie pana generała.
Как это, как, как это возможно?
Podpisze akt traktatu lizbońskiego.
This is this is uh, really.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.
Już za tydzień, w sobotę dwudziestego pierwszego czerwca, zapraszam Państwa na targi książki patriotycznej do Elbląga. Od dziesiątej do dziewiętnastej w elbląskiej filii Szkoły imienia Bogdana Jańskiego przy ulicy Stoczniowców dziesięć będzie do Państwa dyspozycji najznamienitsze grono polskich autorów książek patriotycznych. Poza moją skromną osobą Stanisław Michalkiewicz, profesor Jerzy Robert Nowak, Marcin Rola, Jacek Międlar, którego film będziemy mogli obejrzeć, Tomasz Sommer, Marek Skalski, Lucyna Kulińska i szereg jeszcze innych znamienitych osobistości. Także wszystkich Państwa bardzo serdecznie zapraszam. Sobota, dwudziestego pierwszego czerwca, dziesiąta dziewiętnasta, Elbląg, ulica Stoczniowców dziesięć, Szkoła imienia Bogdana Jańskiego. Wstęp, co łaska, na koszty opłacenia i wynajęcia sali. O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle w sobotę zapraszam na cykl pytań i odpowiedzi. Mary Usch B B P L sześć siedem sześć. Witam, panie Leszku. Mam pytanie, które pewnie już padło nieraz. Czy eurokołchoz upadnie oraz czy Polska ma szansę odejść z tego faszystowskiego tworu U E? Dziękuję bardzo za pański wkład w pokazywanie prawdy. Pozdrawiam serdecznie, Mariusz. No, panie Mariuszu, czy eurokołchoz upadnie, to jest oczywiste, że upadnie, bo zbankrutuje, bo niech pan spojrzy, że przez te tysiące lat historii, które mieliśmy na tym Łez-Padole, to upadały różne państwa i różne ustroje, ale upadały nie dlatego, że były głupie, tylko dlatego, że bankrutowały. No to, że były głupie też oczywiście, ale przede wszystkim dlatego, że bankrutowały, że pieniędzy im brakowało. I tak samo będzie z Unią Europejską, która jest też na skraju bankructwa, bo wydaje pieniądze na głupoty, emituje pieniądz fiducjarny w postaci euro, pod które nie ma zabezpieczenia w złocie. Poza tym no, drży w posadach wskutek polityki imigracyjnej, konfliktów wewnętrznych i tak dalej. No i to jest twór socjalistyczny, więc twór socjalistyczny musi oczywiście prędzej czy później zbankrutować, bo każdy socjalizm zawsze i wszędzie nieodmiennie prowadzi tylko w jedną stronę, czyli w stronę bankructwa. Natomiast czy Polska ma szansę z tego odejść? No ma, oczywiście, że ma. Wystarczyło, żeby po prostu to ogłosiła. Wystarczyłoby na przykład referendum przeprowadzić, tak jak w Anglii to zrobiono przed Brexitem. Wystarczyłoby no, na przykład moim zdaniem karę śmierci jeszcze wprowadzić, to by nas sami wyrzucili i byłby problem rozwiązany. Natomiast problem polega na czym innym, że żeby wyjść z tego, jak pan to mówi słusznie, faszystowskiego tworu, to trzeba przede wszystkim chcieć. A my <clears throat> nie mamy u steru władzy polityków, którzy by chcieli wychodzić z Unii Europejskiej, wręcz odwrotnie. Mamy takich, którzy za wszelką cenę chcą tam zostać, licząc też na jakieś synekurki dla siebie, prawda, po zakończonej tutaj pracy w parlamencie czy w rządzie.
Więc to z tego powodu nie ma żadnej siły liczącej się obecnie, może inaczej, w rządzie, nie ma sił w koalicji rządzącej, które chciałyby wyjść z Unii Europejskiej. O wyjściu z Unii Europejskiej najgłośniej mówi Korona. Kiedyś mówiła to też Konfederacja, ale Konfederacja rozpoczęła marsz w stronę centrum, więc tylko Korona o tym mówi. No ja myślę, że Unia Europejska jeszcze za mojego na pewno życia się rozleci. Panu, panie Mariuszu, też życzę, żeby pan tego yy, dożył. Tylko ducha nie gaście. Witam. Co pan sądzi o transferze byłego posła PiS Sławomira Zawiślaka do Korony Grzegorza Brauna? No dobrze sądzę, bo pan Zawiślak się dobrze zachowywał w tych kluczowych sprawach, to znaczy nie popierał terroru covidowego i bardzo elegancko się zachowywał w stosunku do kresowiaków. Z tego co wiem, to był też w Domostawie przy, przy otwarciu pomnika rzezi wołyńskiej. Także sądzę dobrze. Ja myślę, że teraz, ponieważ korona jest na fali wznoszącej, to będzie jeszcze wielu innych tam doszlusowywać. Ja mam tylko nadzieję, że tam będą drzwi otwarte dla wszystkich patriotów, ale drzwi zamknięte dla różnych karierowiczów i oportunistów, którzy już teraz szukają sobie prób dotarcia do korony, żeby tam się zakotwiczyć. Dawid Kurek sześćdziesiąt sześć dwadzieścia dziewięć. Czy znajdzie się u nas Pinochet? Szczerze powiedziawszy, nie widzę nikogo takiego. Z prostego powodu, bo nie widzę, Pinochet był generałem przede wszystkim wojskowym i stał na czele armii. U nas na czele armii stoją niestety mięczaki, jakieś takie zupełnie, zupełnie bez, bez pojęcia, bez własnego zdania, bez żadnej własnej wizji armii. Ludzie, którzy się tam podgryzają w jakiś taki wyjątkowo chamski, szczeniacki sposób, czego dowodem te rozmaite e, afery, jakie były na szczytach armii, na przykład z odebraniem certyfikatu generałowi Gromadzińskiemu i tak dalej. To wszystko są intrygi na poziomie dzieci z piaskownicy, więc wśród dzieci z piaskownicy bym nie szukał Pinocheta, a ludzi, którzy mieliby takie ambicje, żeby być Pinochetem, na przykład Korwin-Mikke sobie kiedyś wymarzył, że on weźmie i obali ten ustrój i wprowadzi normalność. Tylko problem <laughs> polega na tym, że Korwin-Mikke nie ma czym obalać tego, bo nie ma do swojej dyspozycji armii, także, także tak to widzę. <clears throat> I co więcej, panie Dawidzie, sądzę, że w najbliższym czasie się ten akurat stan rzeczy nie zmieni. Szowinista męski. Pa- o, panie szowinisto, no jak fajnie, że pan pisze. Panie redaktorze, N-Czas podał, że nasza niezwyciężona armia dostanie środki na dodatkowe zakupy uzbrojenia. Kiedy już nasza armia urośnie w siłę dzięki takim zakupom, to czy stanie się wreszcie bardziej skłonna do dokonania przewrotu? Wie pan, myślę, że nie, bo nasza armia się nadaje do operetki, a nie do dokonywania przewrotów. Tam niestety jedną z jej przywar licznych jest to, że tą armię z, Stworzono na wzór taki biurokratyczny, gdzie żołnierz to jest biurokrata, gdzie mundur jest jego narzędziem pracy, gdzie się pracuje z myślą przede wszystkim o tym, żeby odejść na wysoką emeryturę i każdy tam tylko marzy o ciepłej, no a prawie każdy o ciepłej posadce i o tym, żeby się nie narobić i do tej emerytury dotrwać, więc no z taką armią to nie widzę możliwości przewrotu, tym bardziej, że nie wiem, kto miałby stanąć na czele takiego przewrotu, bo wie pan, jeżeli już ma być jakiś przewrót, no to ktoś musi stać na jego czele, a <clears throat> nie widzę takiej osoby. Redaktor Michalkiewicz przewiduje, że na drodze do generalnego gubernatorstwa Donald może zdecydować się na stosowanie środków nielegalnych, ponieważ obywatel Trzaskowski Rafał przegrał. Gdyby do tego doszło, to czy po przegranej w wyborach sejmowych za dwa lata Donald musiałby powędrować do tiurmy lub uciec z kraju na zawsze? No wie pan, no to zależy, jakby się to skończyło, bo niech pan pamięta o tym, że jest taka prawidłowość w historii przez tysiące lat, że zwycięzców się nie sądzi. I tak jak na przykład mieliśmy procesy w Norymberdze, to tam na ławach oskarżonych posadzono tylko tych nazistów głównych, a nie posadzono komunistów, prawda? I to, czy Tusku by poszedł do tiurmy, czy by musiał uciekać z kraju, to by zależało od tego, jakby się to wszystko zakończyło, bo jakby on wygrał, to oczywiście nie, to gdyby do tiurmy poszedł Kaczyński, tam może Nawrocki, ktoś jeszcze inny, a jakby przegrał, no to wtedy, wtedy musiałby uciekać, więc to od tego, od tego zależy, panie szowinisto. Tak cała historia wygląda, że przegranych, sądzi się przegranych, a nie zwycięzców. Czy licząc od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Polacy są chociaż trochę mądrzejsi pod względem politycznym? No, ja nie bardzo wiem, dlaczego pan tutaj <clears throat> stawia jako cezus rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, bo nie wiem, dlaczego akurat wtedy miałoby, miałoby jakieś, jakieś coś się zmienić w mentalności politycznej Polaków. Wie pan, no ja uważam, że <clears throat> mentalność polityczna Polaków i ich świadomość polityczna jest taka sama od zawsze. Tylko póki myśmy mieli elity z prawdziwego zdarzenia jeszcze w, powiedzmy do końca siedemnastego wieku, to te elity mogły sterować krajem, w którym zwykli ludzie nie mieli pojęcia o polityce, prawda? Potem jeszcze mieliśmy jakieś elity dziadowskie, skorumpowane, prawda? No ale jeszcze powiedzmy jakieś tam przynajmniej aspirujące do elit w czasie drugiej Rzeczpospolitej. Natomiast potem nie mieliśmy elit, a wie pan, to czy ludzie, czy naród ma pojęcie o polityce, to jest mało ważne, bo najważniejsze jest to, co mają elity. No i tutaj niestety te pseudoelity, które nami rządzą, to w ogóle nie mają żadnego pojęcia o żadnej polityce, w ogóle nie mają żadnego myślenia państwowego, żadnego myślenia politycznego, prawda, co widać no, na dziesiątkach przykładów Ukrainy, relacji ze Stanami Zjednoczonymi i tak dalej. To chyba Napoleon Bonaparte powiedział kiedyś, że Polacy są Poetami w polityce i politykami w poezji. I to ta poezja w polityce nam zawsze fatalnie wychodzi, no bo u nas nie ma, niech pan zwróci uwagę, takiego przekonania, takiego w ogóle sposobu myślenia, kierunku myślenia, żeby w polityce używać głównie pojęcia interesu, prawda? Że nasz interes polega na tym i na tym i sobie ten interes ze stanowczością i determinacją realizujemy. U nas się mówi mam rację, a jak wiadomo racja jest jak dupa, każdy ma własną i dlatego każdy Polak ma zawsze rację i, i ilu Polaków tyle racji, tylko racja w polityce nie ma kompletnie żadnego znaczenia. W polityce się liczy racja stanu, a nie, a nie interes. No i to widać na przykład choćby na przykładzie Białorusi, że tam jeden czy drugi powie geniusz polityczny z ministrem Sikorskim na czele, a to my tutaj nie możemy współpracować z Białorusią, musimy tu przejścia graniczne zamykać, bo mamy rację, prawda? No to i ktoś, kto jest mądry i, i <clears throat> sensownie myśli o polityce, no to słysząc takie rozumowanie puka się w głowę i się zastanawia, jaki wy macie interes, prawda? W takiego po, po, pojęcia w Polsce nie ma, takiego polityce, takiego kierunku myślenia w ogóle nie ma. Tak samo jak nie ma takiego zwyczaju yy, długofalowego planowania, wykonywania ciężkiej pracy, żeby jakiś tam cel osiągnąć, tylko to jest tak, a to zróbmy coś ad hoc. Nie mamy armii, no to sobie pójdziemy, wdepniemy w ziemię tego Putina, prawda? No nie ma armii, no to sobie armię stworzymy z dzisiaj na jutro. No i to dlatego mamy takie dziadostwo, że właśnie mamy takie pseudoelity. Wielka polityka w małym lokalu. Na rozmowie do pubu Sławomira poszli Karol i Rafał. Jeśli Karol znajduje się pod wpływem amerykańskim, a Rafał znajduje się pod wpływem niemieckim, to właściwie w czyim imieniu rozmawiali ze Sławomirem? No to jest dobre pytanie, ale to trzeba byłoby ich zapytać. Ja myślę, że to po prostu było, jeśli chodzi o piwo z Rafałem, to była to zręcznie rozegrana kombinacja przeciwko Sławomirowi, już tutaj używając pańskiej terminologii, a spotkanie Karola ze Sławomirem myślę, że było takim wyrazem kurtuazji. Piąte pytanie. Dzisiaj osiem pytań pan, pan szowinista przysłał. Pana Serka pytań nie widzę. Mam nadzieję, że pan Serek zdrów i nie zapomni kolejny, do kolejnego odcinka mi przysłać pytań. Jeśli obywatele zorganizują celową oddolną zrzutkę na zakup systemu obrony przed dronami, to czy ekipa Donalda da radę zmarnotrawić te pieniądze w taki sposób, żeby do zakupu nie doszło? O, wie pan, no, ekipa Donalda to nie takie rzeczy potrafi zmarnotrawić, także tak, oczywiście, że tak. Czy damy radę dowiedzieć się, gdzie przebywają polskie rezerwy złota? Czy komisja sejmowa mogłaby kontrolnie to złoto obejrzeć i pomacać? No z tego co wiem, to część przebywa, jest przechowywana w tajnych skrytkach Narodowego Banku Polskiego, także ja wiem, ale to, to ciekawy temat, zainteresuję się tym. Trudno znaleźć jakieś dane dotyczące poprawy jakości powietrza w strefie czystego transportu w Warszawie. Czy spotkał się pan z odpowiednimi komunikatami ze strony władz stolicy i rządu? Czy w strefie jest teraz mniejszy smród, a w związku z tym poza strefą zrobił się większy? Wie pan co, <laughs> myślę, że nie ma to kompletnie żadnego znaczenia, poza tym, że dupiarz sobie narobił P R-u, jaki to on nie jest ekologiczny i jak tutaj te dzieci, z którymi się podobno tak spotykał intensywnie w kampanii wyborczej, które to cierpią na choroby płuc, to będą mogły po, być zadowolone i powiedzieć, o tutaj, prawda, wyeliminował ruch. Natomiast no, ja jeżdżę po Warszawie przez tyle lat i nie zauważyłem żadnej zmiany, poza komplikacjami wynikającymi z tego, że ktoś tam mandat dostanie z wprowadzenia tej strefy czystego transportu, także to, to nie. A zresztą nawet gdyby były jakieś, panie, panie szowinisto, gdyby były jakieś komunikaty władz Warszawy, które to chwalą, no to ja bym w nie i tak nie wierzył, no bo przecież jak ktoś wierzy w oficjalne wersje dupiarza, no to sam sobie szkodzi. Czy zebrane kryptowaluty stara się pan szybko wymienić na jakieś rozsądne walory? No to wie pan, to niech pan mi wyśle trochę tych kryptowalut, to się pan przekona wtedy. To tak się pan pyta, jakby pan się nagle stał socjalistą i zatroszczyłby się pan o, wie pan, o, o mój portfel. To, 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 to tak. Pani Arla, dzień dobry, panie redaktorze, mam pytanie, czy widział pan ostatnie filmiki z małżonką Macrona, która to hmm, obija twarz swego męża, lub filmik, gdzie na schodach szarpie i popycha go niczym niesfornego ucznia? Co z małżonką pana Macrona? Kto tam we Francji rządzi? Bo w małżeństwie to na pewno Brigitte, a w kraju? Jak się to ma do autorytetu? Wie pana, mnie to guzik obchodzi, szczerze powiedziawszy. Ja uważam pana Macrona za takiego arcylewaka, widać przecież, że którego masoneria namaści, wypuściła na stanowisko prezydenta Francji w zamian za to, żeby on realizował cele masońskie, czyli walkę z tradycją chrześcijańską we Francji. I Macron to robi z determinacją, prawda? Więc szczerze powiedziawszy, ja ani mnie ziębi, ani grzeje, czy jakie on ma relacje z tą swoją nieszczęsną małżonką. Kompletnie się tym nie, nie zajmuję i nie zamierzam. Grażyna Koziska czterdzieści osiem osiemdziesiąt siedem. Witam panie Leszku. Dlaczego pisze pan dla Agory? Jest mi smutno z tego powodu. Dla Agory, czyli wydawcy Gazety Wyborczej, proszę pani, to nigdy nic nie pisałem, a ani jednego słowa tam o mnie pisano wielokrotnie i za każdym razem źle. Na przykład dostałem kiedyś stronę, gdzie na mnie wylano wiadro pomyj piórem Wojciecha Czuchnowskiego za książkę o zamachu w Smoleńsku. To pamiętam, że nawet Jarosława Kaczyńskiego spotkałem. Dzień chyba, kiedy się to ukazało w, w gazecie, ja go spotkałem w Sejmie i Kaczyński mi pogratulował. Powiedział, panie redaktorze, całej strony w Gazecie Wyborczej to nawet ja dawno już nie miałem. Także, także tutaj i yy, więc ja jestem od dwudziestu prawie lat art, art, autorem tygodnika Angora. To nie można go mylić z Agorą, z wydawcą Gazety Wyborczej, także, także tutaj prostuję. Tym bardziej, że drugie pytanie też jest o to. Adam Lewandowski trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt cztery. Witam panie Leszku, pan Witold Gadowski odradza panu pracę w Agorze. No tylko właśnie mówię, ja nie pracuję w Agorze, tylko od dwudziestu lat jestem autorem tygodnika Angora. To jest zupełnie inne pismo.
Jako komunistycznej lub postkomunistycznej strukturze. Czy Urban również tam pracował? On wie pan, no nie mam żadnej wiedzy na ten temat, żeby Urban pracował w tygodniku Angora, więc, więc, więc to, to niech pan pyta już zainteresowanych. Natomiast ja, tak jak mówię, ja przez te dwadzieścia lat pracy miałem możliwość opublikowania tam wielu bardzo ciekawych artykułów, na przykład o kulisach śmierci księdza Popiełuszki, czy księdza Suchowolca, czy księdza Niedzielaka, czy Jaroszewiczów, czy Papały. Przecież ja cały cykl artykułów kilkudziesięcioczęściowy w tygodniku Angora opublikowałem natomiast na temat kulisów zabójstwa generała Marka Papały. Także opublikowałem tam wiele artykułów, których nigdzie indziej nie mogłem opublikować <clears throat> i w których nigdzie indziej nawet nie mógłbym opublikować. Także uważam, że i ja jestem dla tej gazety, dla tego tygodnika wartością dodaną i tygodnik Angora w mojej, w mojej pracy dziennikarskiej jest zdecydowanie wartością dodaną. Także szanuję, ja znam oczywiście pogląd Witka na ten temat, bo już dziesięć lat temu żeśmy na ten temat zdążyli porozmawiać. No ale jak Witek Gadowski założy kiedyś gazetę patriotyczną, polską, niezależną, to pierwszy się zgłoszę do niego do pracy. No ale póki rynek medialny tak wygląda, jak wygląda, no to polski patriota musi szukać okienek takich, gdzie się tylko da coś wartościowego opublikować. Natomiast jakby pan sobie przeczytał w archiwum tygodnika Angora moje artykuły, to zobaczyłby pan, o czym ja pisałem i wcale nie był, nie był, nie uznałby pan w ani jednym przypadku, że jest to powód do wstydu, bo naprawdę bardzo dużo fajnych, wartościowych rzeczy mi się udało tam z zakresu dziennikarstwa śledczego opublikować. X Y Z trzynaście sto trzydzieści trzy. Czego dotyczył konflikt pana z panią Dorotą Kanią? To wie pan, ja nie mam i nie miałem żadnego konfliktu z panią Dorotą Kanią, tylko kiedyś Dorota Kania zaczęła opluwać tygodnik Najwyższy Czas, twierdząc, że współpracujemy z Janem Fijorem, chociaż on tam od wielu lat nie pisze. Ja przestał pisać, bo redakcja mu podziękowała, jak wyszło na jaw, że był tajnym współpracownikiem o pseudonimie Bereta. No i ponieważ tak nas Dorota Kania opluwała, no to ja sobie zażartowałem, że ona jest córką, znaczy nie córką, tylko synową pierwszego sekretarza, prawda, byłego partii komunistycznej Stanisława Kani. Ona w tym nie znalazła ironii, tylko potraktowała to śmiertelnie poważnie i pozwała mnie do niezawisłego sądu, który też nie dopatrzył się w tym ironii i yy, kazał mi Dorotę Kanię przeprosić. Także, także no absurdalna zupełnie historia. Natomiast oczywiście ja mam jak najgorsze zdanie o Dorocie Kani i, i tyle. Morwan siedem siedem siedem. Witam serdecznie, panie Leszku. Chciałbym poznać pana zdanie na temat sposobu, w jaki pan Grzegorz Braun prowadzi rozmowy w programach, do których jest zapraszany. Mówi on urzekająco piękną polszczyzną, ale jednocześnie często wchodzi w słowo prowadzącemu. Jestem na tym punkcie bardzo wyczulony i w moim odczuciu pan Braun często przekracza subtelną granicę między kulturalną rozmową a czymś, co już nią być przestaje. A wystarczyłoby, żeby pozwalał gospodarzowi dokończyć pytanie. Czy nie ma pan czasem podobnego wrażenia? Czy mógłby pan to powtórzyć panu Grzegorzowi? Powtarzam serdecznie. Nie, no wie pan, to już każdy Mówi w telewizji i się zachowuje jak chce, to już niech pan, niech pan to, panie Kamilu, sam napisze panu posłowi Braunowi jako ciekawostkę. To, to ja z takimi rzeczami chodził do niego nie będę. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę. Do zobaczenia za tydzień. Zachęcam do zadawania mi pytań. Żeby to zrobić, to trzeba tutaj w zakładce społeczność kliknąć na link Zadaj pytanie Leszkowi Szymowskiemu i wpis- wpisać treść pytania. Do zobaczenia.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.